Siemaneczko wszystkim, ja jestem ESEQUU i witam was na serii z Minecrafta. Nie serwerowo, ale na modach. Mamy modyfikacje, zobaczcie, 39 stron, aż się laguje po prostu od tego. Ale jest tego od groma, tak? Mamy modyfikacje. Ale lagi są, bo się świat ładuje, Boże kochany. Ale to minie, no muszą być takie laczki, żeby się świat załadował, tak? Ja sobie jeszcze tutaj, czekajcie, którym to była mapa? O, J była mapa w ogóle. O, mamy mapę. Więc jest git, mapka jest. Coś chciałem zrobić jeszcze. A, właśnie. Muzyka. Myślę, że 25% będzie ok. Chociaż może troszkę tutaj przyciszymy takie bloki, niech mogą być, ale to przyciszymy sobie na takie... O. Okej. I co? Tak jak mówiłem na City Skylines, na odcinku Cities, że będziemy mieli Minecrafta na modach. I jest to oto Minecraft na modyfikacjach. Jest na... Już mnie to... O. Jest Minecraft na modyfikacjach z shaderami. Shadery jak coś to już wam pokazuję, mam. Sushi Shaders V2, Chocapic takie o. To jest wersja 1.12.2, bo na tej modyfikacje działają, na tej są, wyszły, w większości takie fajne. A, i żeby nie było, to jest paczka huśbox od Huśka. Polecam Huśka, zapraszam tam do niego na kanał go subnąć, bo Minecrafta to on ma takiego i City Skylines też nagrywa po prostu no, po oglądaniu jego po prostu uwielbiam te gry, tak? Także zapraszam tam do niego. To jest zajebisty youtuber. Pozdrawiam i tak. No i co? Będzie Minecraft na modach. Na tej paczuszce jego. Bo ta paczka jest, no uwielbiam takie właśnie jakieś takie, widzicie, jakieś miecze czy coś, to takie techniczne, nie? Ale dobra, żeby nie przedłużać, mam jakieś rzeczy. Są głosy nawet, jak słyszycie. To jest zajebiste. Fajne są te dodatki, fajne, fajne. Co to jest w ogóle? Co to jest? Nie wiem, co to jest, ale... O kurde. <laughs> Bociany. Ja nie wiedziałem, że w Minecrafcie są bociany, ale widocznie są. Dobra, nie zwlekamy, tylko ścinamy to drewno. Nie ma tutaj Treecapitator niestety.
Tego moda, co tak fajnie ścina nam drewna. No ale cóż, poradzimy sobie. No i co? I będziemy sobie grać tutaj na modach. No bo jak sami wiecie, jak już wam mówiłem w poprzednim odcinku, jeżeli ktoś nie oglądał odcinka z... O, ale zajebiste jest to, że się drzewo niszczy całe. Jakby taki trikapitator, ale taki trochę ułomny. W ogóle, patrzcie, jak ja to siekierę trzyma. W ogóle fajne jest chodzenie w tej grze. Patrzcie to. Zajebiste są te mody. Zajebieszcze. Akcja ile? Kozak. Tak, będziemy sobie pykać na modach. Będziemy sobie próbowali coś tutaj zbudować takiego sensownego, ładnego i będziemy się bawić różnymi modami. Modów mam 120. 120 modów. O, modów jest od zarąbania. Jest tam mechanizm, Galactic Craft podejrzewam, że też jest. No ogólnie jest tego od groma. Będziemy sobie grać. Fajnie, że mi jeszcze chodzą shadery. Niestety to jest mega wymagające, bo na Minecrafcie mam w komputerze mam 16 giga RAMu, przy czym na Minecrafta poświęcam 10. Więc no naprawdę jest to wymagające, żeby to pociągnęło wszystko. Ale komputerek jest o tyle sprawny, że to wszystko pięknie śmiga. I będziemy sobie tak pykać, będzie seria z tego oczywiście, nie wiem co ile dni będzie wychodziła, ale na pewno częściej niż wychodziło Minecraft serwerowo z kolegą. No niestety już tej serii nie będzie. No niestety nie będzie, bo ciężko jest mi się dogadać z moim kolegą, tak. Nie zawsze on ma czas, żeby nagrywać, ja nie zawsze mam czas, żeby nagrać wtedy, kiedy on, także no widzicie, niestety. No a poza tym taka seria była trochę sztywna, a tutaj mamy znacznie urozmaicone wszystko. W ogóle te drzewa dziwnie wyglądają, ale to nie są, są z Rustic Moda drzewa, więc w ogóle ładnie wygląda. Tu mamy jakieś... Au. W ogóle... What the fuck? Wolę tam nie wchodzić. W ogóle kurde się noc robi. Ale to nie wróży nic dobrego.
Tutaj mamy jakieś te... Co to jest? Lidor. Także widzicie, tych złóż tutaj będzie od masy. Mamy piękne morze. Ślicznie to wygląda oczywiście. Bardzo mi się to podoba. Jest to mega, mega ładne. Wy pewnie będziecie mało widzieć. Przyznam się, że ja sam ledwo co widzę. No tak, no i się zaczęło. Ja osobiście... Kurde, powiem wam, że wpadłem do wody. Ale powiem wam, że ja tutaj nic nie widzę. Nic a nic, to jest dirt, dobra. Co ja tu mogę zrobić z takimi... Kurde. Widzicie coś? Bo ja powiem wam, że nic nie widzę. Tutaj mamy stone'a. No mam stone'a mam. I zrobimy sobie... Kurde, no nie w wodzie, stary. Crafting w ogóle. Gdzie jest mama? Ja coś tutaj widzę, ale... O! Dobra, coś widzimy. Spokojnie, jak przeżyjemy pierwszą noc, to już będzie dobrze. Coś poczekajcie, ja sobie wiecie co zrobię. Ja sobie włączę, to było Show Mobs. Bo obawiam się, że może być jakiś problem z spawnem zwierząt. Ja sobie tu wyjdę. To jest trochę dziwne, bo nie mam żadnego moba.
Zrobimy sobie węgiel. Żeby mieć chociaż pochodnie. Okej. O, damy sobie do łapki. Zrobimy trochę tych pochodni z tych czterech tych patyków. I zobaczymy, bo jeżeli nie będzie mobów, to ja będę próbował ogarnąć, żeby były moby, chociaż nie wiem, co mogę zrobić. Coś będę musiał wymyślić, bo jak na razie to tak widzę, że ubogo w te moby. Mam jakieś... Czy tu coś jest? Tu nic nie ma. Tutaj nie ma nic. Mamy dopiero... Mamy drugą w nocy chyba. Czy to się jeszcze zdąży przepalić? Teraz zdążyło się, dobra. Myk. Zabieramy. Wychodzimy stąd. No bo zobaczcie. Idę sobie jakby nigdy nic. I tu nie ma żadnych mobów. Bo ja bym tam poleciał. Jest owca. <laughs> O. Oj, oj, oj. Oj, nie, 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 nie. O. Tak? Nie powiem, ale... No, jest jakiś ptak. Jest kolejny. Słyszałem żabę. Nie wiem, wygląda jakby były moby.
Tylko jakoś tak mało tych mobów. Idę sobie przez ciemny las. Tutaj pewnie nic nie widzicie z tego. No, coś widzicie, nie jest najgorsze. Się świat docytuje.
Woke up, told myself to push and never stop. I've been stressed out, watching both these hands around the clock. With my eyes wide panorama shot.
No nie wiem, nie wiem.
Whole world getting blurry to me, answers getting lost. So I watch my back and keep it moving to the front. And remember that the world's yours, do it how you want.
Jest dużo, widzę, jajek z tego. Co to jest?
Realize if it's realizing these
Co to jest? Most? Tylko dokąd? Strasznie duży jest ten las. No nie wiem, co o tym myśleć. Powiem wam, że jak na razie spotkaliśmy jedną owcę. Zaraz będzie dzień. Wstawał. Poczekam tutaj. W tym odcinku widzę, że dużo nie zrobimy, jeżeli chodzi o
time to shine just like a diamond. When life is rough and I use it all as motivation, but it's hard to have the patience.
rozbudowę.
Watching time fly by might be the hardest thing.
No nie wiem, nie wiem. To znaczy to będzie pierwszy odcinek oczywiście. Nie będę tutaj nic kombinował. Ale jeżeli będzie sytuacja, że w tym odcinku nie znajdę mobów, jeszcze pochodzę sobie po odcinku. Oczywiście i poszukam. Jeżeli tych mobów rzeczywiście nie będzie, albo będzie tyle, co kot napłakał, to ja po prostu poszukam przyczyny, bo możliwe, że to jest po prostu błąd jakiejś modyfikacji. Modyfikacja powoduje, że nie spawnią się moby, bo moby mamy, jest tego naprawdę... Znaczy tutaj tego nie będzie widać, ale wydaje mi się, że naprawdę tutaj tych mobów powinno być dużo. Wstał nam piękny dzień. Jest piękny dzień, nowy, drugi. Po prostu zrobimy tak, że jeżeli nie znajdę tych mobów, to zacznę nowego save'a Zacznę po prostu nowego save'a. Ale nie będziemy resetować liczby serii oczywiście. Myk. Chociaż patrzcie. Owce są. Na minimapce te białe obiekty to są moby i są moby. Kurde, o nie, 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 nie. Fuck my life. Boże, jaki ten las jest potężny. Co to jest? Nie wierzę. Patrzcie to. Patrzcie to. O kurde. A wiecie co, ja się tu rozłożę na chwilę. Ja sobie te kości pozgarniam, bo mi się przydadzą. Zobaczcie, ile tu tego będzie. Przecież jak będę bogaty w jedzenie w tym momencie, bo jak sobie posieję, to zobaczcie, ile będę mógł wzrosnąć jedzenia. W sensie, tak jakby... Nie, ja to wykopię całe, nie? Jak nie na odcinku, to po odcinku ja to wykopię całe. Musimy to mieć. I od razu łóżeczko. I wrzucimy sobie jedzenie do przepalania. Ja sobie tutaj wykopię tylko trochę stone'a. Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. Czekajcie. Gdzie ja jestem? Patrzcie. Tu coś mamy. Tu coś mamy. Zrobimy tak, że ja sobie tutaj ustawię waypointa kości. Pyk. Mam tutaj waypointa. I ja za chwilkę się tam przejdziemy do tej miejscówki tam. A ja po prostu te kości sobie wykopię po odcinku, wiecie? Wykopię sobie trochę więcej stone'a, żeby mieć na chociaż dwa kilofy, mieczyk, siekierę.
I się tam przejdziemy. Zobaczcie, ile tu jest tych kości. To będzie piękne. Okej, zrobimy sobie dwa kilofy. Zrobimy sobie mieczyk. I zrobimy sobie siekierę. O. Damy to sobie tak. Dobra, i ja się tam przejdę do tej miejscówki, wiecie? Ja się tam przejdę. Bo to może być coś ciekawego. Chyba że to jest jakiś dungeon, o którym ja nie mam pojęcia. I się nieźle wpakuje. Patrzcie. Co to jest? Są pajęczyny, tu jest wejście. To znaczy takie... Tu jest wejście? Nie, patrzcie. Co to jest? Jajko. Tutaj nic nie ma. To jest tak jakby opuszczony fort jakiś. Au. Oj. Kwiatek. Ja sobie wracam tutaj do moich kości, bo je muszę wykopać koniecznie. Znaczy, nie muszę, ale wykopanie ich tak mi pomoże na początku gry. Zobaczycie, ile będę miał z tego jedzenia. Z jednego bloku jest 9, więc zobaczymy, ile tego będę miał. Pewnie będę miał z jakąś całą skrzynkę tego. To jest naprawdę dużo. A to się przyda. Wykopiemy to. Nie będę tego zostawiał, bo przecież to jest naprawdę super, że to znalazłem.
Pyk. Zbieramy, zbieramy, bo się to przyda. Ale będę miał z tego jedzenie. Patrzcie, to jeszcze w ziemię jest wrośnięte. Ja wiem, że to jest jakiś szkielet, bo takie są generowane. Ale to naprawdę mega szczęście, że to znalazłem, bo jak to wykopię, to naprawdę, mówię wam, będzie tyle jedzenia z tego. Każdą roślinkę będę sobie mógł powielać, nie? A tutaj mamy roślin naprawdę dużo. Jakieś pomidory, inne rzeczy, mamy tego naprawdę multum. Zobaczcie. Ja nie wierzę w to. Sorry, że takie kółeczka robię czasami, ale jakoś tak. Pyk. Ile tu tego będzie? O Boże. Przynajmniej nie będę głodny w tej grze. O. LOL. To aż się wrosło w drzewo. 23 minuty, Boże. Ale tam to nic. Wykopiemy to i kończę odcinek, bo... A ja sobie poza odcinkiem myślę, że poszukam jakiejś miejscówki. Mówię, pochodzę jeszcze, poszukam co z tymi mobami. Żeby nie było. Także pochodzę, poszukam, zobaczę co z tymi mobami. Jeżeli coś będzie nie tak, to będę szukał rozwiązania tego. Bo tak bez mobów to będzie średnio. Patrzcie, już 2 kilofy na to wywaliłem. 2 kilofy. Naprawdę tu jest tego multum. I bardzo dobrze. No on się przyda.
Okej. Im więcej, tym lepiej. Im więcej tego zbiorę, tym więcej będę miał jedzenia. Nie wierzę w to. Ale super, super. Ja jestem zadowolony. Jeszcze z tych drzewek to pozbieram zaraz. Pyk. Zabieramy. W ogóle mam nadzieję, że wam się spodoba seria na modach. Bo to jest naprawdę fajna gra. Urozmaica bardzo Minecrafta. Nie jest taki nudny. Już tak wiecie, już nie będę tak tego zbierał, tak wiecie, co do klocuszka. Więc jak gdzieś zostawię, to się nic nie stanie. Postaram się takie najbardziej widoczne pozbierać bloki. Okej. Położymy się Lulu. I co? I ja kończę odcinek. Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, komentarz, suba. I co? Możecie napisać jakieś podpowiedzi albo coś. Zawsze, zawsze będzie lepiej. Możecie pisać jakieś swoje projekty. Tutaj są mody, więc tutaj rozmach może być duży. To będę mógł, może zbuduję jakieś projekty wasze. Będą na save'ie. Save pewnie kiedyś udostępnię. Tylko będziecie musieli mieć te mody co ja, żeby wam działał. No ale może jak ktoś gra, bo zakładam, że dużo osób gra na tych modach.
Patrzcie. Już mi się aż kilof skończył. Dobra, to ja się z wami żegnam. Patrzcie, ile tego mamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć staków. Jest pięknie. Poukładane. I co, ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. I elo. A ja jeszcze pochodzę, poszukam miejscówki. Eloszki. Oj, o kurde. Ja mam coś przypisane. Beka. Elo.